<clears throat> Siema widzowie, ja jestem oczywiście DAJSONEK, zostawcie łapeczkę, zasubujcie kanał na dole oraz nie zapomnijcie wpisać kodu DAJSONEK przez dwa K w sklepie Fortnite, żeby mnie wesprzeć, żebym był szczęśliwy, żebym miał chęci nagrywać. A więc widzowie, stwo- tworzę dwie stronki, chciałbym wam powiedzieć oczywiście o moich planach na ten, na te wakacje i następne wakacje. A więc widzowie, chciałbym was, wam powiedzieć, że po prostu będzie do, że będzie w te wakacje stream. Ale nie wiem, musicie czekać zawsze. Macie włączyć powiadomienia, ponieważ będzie, zobaczycie, kiedy będzie stream, a on będzie przedłużany, z, po prostu przedłużany jakby. Stop. Jakby, dobra widzowie, może to nie wszystko, ale chcę wam jeszcze powiedzieć, żebyście wpadali na Discorda, który niedługo będzie miał światło dzienne ujrzy, więc będzie miał premierę, więc widzowie, proszę was o to, żebyście wchodzili do opisów i szukali linku pod każdym filmem. I oglądacie oczywiście filmy do końca. Ale też pamiętajcie, że tworzę następne wakacje, będzie już pewnie mój projekt skończony, jakby. Mój projekt będzie skończony, bo to jest naprawdę dla mnie bardzo ważne, żeby ten projekt był, bo on dla mnie jakby, jakby robię tam pewne rzeczy, co to sobie dowiecie się później, więc też zostawcie suba i łapkę dla zasięgu oraz dzwoneczek. Widzowie, chciałbym was zaprosić na streama. Zacząłem stream, o streamie mówić, bo on będzie dla mnie też tego czymś nowym. On będzie jakby przedłużony. Więc to też idzie na cele charytatywne, połowa z tego. Więc chciałbym was zaprosić. Co i jak będę was informował na chyba na Instagramie. A jak nie, to na Discordzie też zapraszam. A nie na tym, tylko na innym. Więc zapraszam was bardzo serdecznie. Widzowie, wpisujcie kodzik DAJSONEK. Jakby... Nie wiem, co jeszcze miałbym mówić. Dobra. Widzowie, ja wam dziękuję i to był krótki filmik, więc narka.